Dzień dobry, Kamila Salwiak, witam Państwa i zapraszam na magazyn Ustecki. A zaczynamy od informacji dotyczącej zmiany w rozkładzie jazdy usteckich autobusów miejskich. Będą one teraz kursowały rzadziej. Powodem wprowadzonej korekty jest epidemia.
W Ustce do tej pory kursowały dwie linie autobusowe i obie nadal będą kursować. Autobusy będą jednak jeździć rzadziej. Samorząd, który jest organizatorem transportu miejskiego, zmuszony jest ograniczyć liczbę przejazdów. Wszystko przez panującą epidemię koronawirusa. W związku z nią z przejazdów autobusami korzysta mniejsza liczba pasażerów.
Bardzo prosimy o sprawdzenie przed wybieranie, wybieraniem się w podróż po mieście, o której godzinie kursują autobusy. Zmiana wynika oczywiście z powodu panującej pandemii wirusa. Ograniczamy te kursy częściowo ze względu na oszczędności, częściowo ze względu na mniejszy ruch, jeśli chodzi o przemieszczanie się po mieście. Natomiast nie chcieliśmy zlikwidować ich zupełnie, ponieważ mieszkańcy mają potrzebę docierania do pracy.
Zmiany w rozkładach jazdy funkcjonują od poniedziałku. Obowiązywać będą do czasu, gdy zakończy się sytuacja związana z pandemią.
Urzędy i instytucje w całym kraju pracują zdalnie. Nie inaczej jest w Ustce. Mimo pracy na odległość i nieprzyjmowania interesantów, usteccy samorządowcy nie tracą kontaktu z mieszkańcami.
dwudziestego drugiego kwietnia bieżącego roku weszły w życie zapisy rozporządzenia Rady Ministrów w sprawie ustanowienia określonych ograniczeń, nakazów i zakazów w związku z wystąpieniem stanu epidemii, odnoszące się do ograniczeń przy realizacji zadań jednostek administracji publicznej. Ustecki Urząd już wcześniej realizował swoje zadania w zgodzie z wprowadzonymi tym rozporządzeniem regulacjami prawnymi. Od początku okresu społecznej kwarantanny Urząd Miasta w Ustce wprowadził mocno ograniczony kontakt z interesantami. Mieszkańcy przyjmowani są po wcześniejszym telefonicznym umówieniu. Urząd Miasta, Urząd Stanu Cywilnego i Ewidencja Ludności realizują swoje zadania. Przy wejściu do ratusza ustawiona została skrzynka, do której można kierować korespondencję do samorządowców. Miejscy urzędnicy pracują w dwóch grupach z zastosowaniem pracy zdalnej, stąd i zdalne kierownictwo, cotygodniowe czaty burmistrza z mieszkańcami. Kontakt z biurem obsługi interesantów możliwy jest pod numerem telefonu pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt jeden pięćdziesiąt cztery trzysta, z Biurem Ewidencji Ludności pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt jeden pięćdziesiąt cztery trzysta siedem, z Urzędem Stanu Cywilnego pięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt jeden pięćdziesiąt cztery trzysta dwadzieścia sześć.
Na dachu remontowanego budynku dworca P K P w Ustce zamontowano replikę charakterystycznej wieżyczki. Znaliśmy ją dotąd tylko z historycznych fotografii.
Budynek dworca P K P w Ustce wraz z przylegającymi terenami przechodzi prawdziwą metamorfozę. Jednym z elementów prac jest przywrócenie historycznego wyglądu budynkowi dworca, w tym montaż wieżyczki na jego dachu, która była znana jedynie z przedwojennych fotografii.
Ktoś nazwał to historyczną chwilą, czyli montaż tej wieżyczki, która od wielu lat nie istniała już na tym budynku, natomiast istniała na nim pierwotnie. Została z tych starych zdjęć odtworzona i dzisiaj zostanie na dachu budynku dworca P K P zamontowana.
Budowa węzła integracyjnego, czyli remont budynku dworca oraz budowa dworca autobusowego, rozpoczęła się w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. W zakres zagospodarowania terenu dworca autobusowego wchodzi budowa pętli autobusowej z trzema zadaszonymi peronami, parkingiem dla autobusów, miejscami postojowymi dla samochodów osobowych, miejscami postojowymi Kiss and Ride, postojem taksi, parkingiem rowerowym Bike and Ride, budowa ciągów komunikacyjnych, jezdnie, chodniki, ścieżki rowerowe. Planowane jest także odwodnienie i oświetlenie terenu. Na terenie węzła zamontowany zostanie automatyczny, elektroniczny system informacji dla podróżnych, obejmujący informację wizualną i głosową dla ruchu kolejowego i autobusowego. W ramach węzła również wybudowane zostaną ciągi komunikacyjne zapewniające sprawną komunikację z centrum miasta i portem oraz miejsca parkingowe w okolicy ulicy Portowej. Ten zakres robót realizowany jest w systemie Zaprojektuj i Wybuduj. Inwestycja zakończy się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Projekt budowa transportowego węzła integracyjnego w Ustce realizowany jest w ramach osi priorytetowej dziewięć Mobilność, działania dziewięć jeden Transport miejski, poddziałania dziewięć jeden dwa Transport miejski.
Budowa Usteckiego Centrum Usług Społecznych już na ostatniej prostej. Centrum ma być gotowe jeszcze przed wakacjami.
Usteckie Centrum Usług Społecznych powstaje przy ulicy Wiejskiej. Prace są już mocno zaawansowane i toczą się zgodnie z zaplanowanym harmonogramem. Ekipy budowlane rozpoczęły ostatni etap prac, czyli tak zwaną wykończeniówkę. Trwa oczekiwanie na dostawę windy, która będzie zamontowana w budynku.
W tym budynku mieścić się będzie siedziba Centrum Integracji Społecznej. Będzie prowadzony tam klub seniora oraz Centrum Wsparcia Dziennego, czyli taka świetlica dla dzieci.
Warto jest także wspomnieć, że Usteckie Towarzystwo Budownictwa Społecznego przy ulicy Wiejskiej stawia swoje nowe budynki. W ramach tej inwestycji U T B S zagospodaruje sąsiadujące także z Centrum Usług Społecznych tereny zielone. Powstanie tam między innymi plac zabaw. Miejsce to zyska zupełnie nowy wygląd i charakter.
I to już wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Kolejna garść informacji prosto z Ustki już za tydzień. A dziś już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.